Witam Was serdecznie, kochani, witam Was Hanys z Kambodży. Taki krótki przekaz dzisiaj po wczorajszych zoomach Piotrusia. Dowiedziałem się już, że będziemy karani, że chcieliśmy go podpalić, porwać mu dzieci, spalić dom, zamordować. Na szczęście wszystko jest na live'ie, na żywo, a więc pora znowu zrobić ładny reportaż. Jak to Piotr Tymochowicz lubi przekłamywać lub kłamać całkowicie z każdej jednej strony. To jest bardzo ważne, bo ten człowiek po prostu nie ma żadnych, ale to kompletnie żadnych skrupułów. Robi z siebie ofiarę biednego człowieka, prześladowanego, ale sam sobie jest winien, że jest prześladowany. Gdyby nie okłamywał ludzi, to ja bym dzisiaj nie musiał siedzieć w Phnom Penh, załatwiać sprawy, jakie załatwiam, tylko byłbym sobie dzisiaj nie wiem gdzie, może na Koh Rungu, a może gdzieś indziej, tylko z rodziną i z dziećmi, a tak nie mogę. Muszę poświęcić czas i tutaj, i tutaj. I cóż, życie. Nic innego się zrobić nie da. Także, moi drodzy, zapraszam na live'a, który się odbył u Tymochowicza pod domem. Zobaczcie, posłuchajcie sami. Tam też są wypowiedzi ludzi, jest napisane. Możecie posłuchać, zobaczyć, ocenić, jak było, co było, a nie słuchać tych bredni, które on opowiada, że my chcieliśmy go zamordować, że my chcieliśmy go podpalić. To po prostu są jakieś brednie. Jak zwykle on to mówi. Tam być może ktoś napisał o podpaleniu z widzów na czacie. Coś mi się kojarzy, że ktoś napisał, żeby tam rzucić petardą chyba, czy coś takiego. Ale to pisali widzowie, a nie ja, ani Paweł. Więc no, co tu dużo mówić. Jak zwykle piękne przekłamanie, spostrzeżenie, żeby na niego się patrzeć i się nim interesować, jakim to biednym człowiekiem jest. A tak naprawdę to sami wiecie, już się przekonali się chyba, jakim człowiekiem jest Piotr Tymochowicz, więc ja chyba wam już mówić tego nie muszę. A bo ja wam chyba tego gadać nie muszę. My to powinni żeście już sami kapnąć, dojść do tego. Ja już pokazał to, co musiałem pokazać. I mam nadzieję, że już więcej nie będę musieć pokazać. Jeszcze dzisiaj mam dwa miejsca, trzy do załatwienia. Jedne bardzo, bardzo ważne, dwa mniej ważne. I na dziś kończę tą imprezę. Później spanko i wyjazd. Dzisiaj, kochani, zapraszam jak zwykle na live'a o godzinie, nie wiem jeszcze, powiem wam, myślę, że 22 moja, czyli minus 5 do was. To będzie jakaś szósta? Piąta. Piąta, tak? Piąta u was. Piąta u was. Powinien być live. Jak się nic nie zmieni i nie będzie jakiegoś wyjazdu, to zrobimy live'a. Więc to tyle, co chciałem wam przekazać. Skupcie się na tym, co się dzieje. Zobaczcie i ocencie. I posłuchajcie, co się dzieje z qlogos, bo ponoć idą rewolucje i to bardzo ważne. Bardzo bogaci ludzie będą wchodzić w qlogos. Biedaków już nie potrzeba. Ludzi myślących już nie potrzeba. Także robi się bardzo ciekawie. Ok, kochani, to tyle. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i do usłyszenia niebawem.